Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Agnieszka i dzisiaj zapraszam Was na film, w którym polecę Wam książki, które moim zdaniem są idealne na lato. Starałam się tutaj wybrać jak zwykle różne gatunki, tak żeby każdy coś dla siebie znalazł, także zaczynamy. Pierwsza autorka na tej liście to Emily Henry i umieściłam tutaj jej cztery książki, czyli Ludzie, których spotykamy na wakacjach, Beach Read, Book Lovers i Funny Story. Te książki naprawdę mi się podobały, wszystkie mają taki wakacyjny vibe, dodatkowo są to lekkie romanse. I jedyna z jej nowszych książek, która tutaj się nie znalazła, to Happy Place. Ale myślę, że też może się ona spodobać. Mi nie do końca przypada do gustu, dlatego że moim zdaniem bohaterowie tam ze sobą nie rozmawiali, a sytuacja, w jakiej oni byli, no, oni powinni po prostu ze sobą rozmawiać o tym, co myślą, co czują, a tego nie zrobili i dlatego ta książka mi się nie podobała i nie znalazła się tutaj na tej liście. Ale te pozostałe cztery bardzo mi się podobały i naprawdę je polecam. Następna pozycja na tej liście to seria Chrisa Cartera o Robercie Hunterze. Jest to seria kryminałów. Ja przeczytałam do tej pory chyba dwa tomy. Obydwa bardzo mi się podobały. On naprawdę wie, jak budować napięcie, jak pokazać takiego mordercę, który naprawdę budzi strach, którego naprawdę chcemy złapać. Nie brakuje w tych książkach także scen, które no, naprawdę mrożą krew w żyłach. Dodatkowo akcja tutaj rozgrywa się w Los Angeles, czyli w dosyć ciepłym miejscu, dlatego czytając to w lecie jeszcze bardziej można się w to wszystko wczuć. Wracając jeszcze do romansów, mam tutaj na tej liście The Spanish Love Deception. Jest to romans z wątkiem Enemies to Lovers. Główna bohaterka Catalina, która pochodzi z Hiszpanii, mieszka i pracuje w Stanach Zjednoczonych. Pewnego dnia dostaje telefon dotyczący ślubu swojej, nie pamiętam czy siostry, czy kuzynki, w każdym razie kogoś z rodziny, no i ona na ten ślub ma się wybrać i jakoś w tym telefonie mówi, że ma chłopaka, z którym razem tam przyjedzie i że ten chłopak to Amerykanin. Ona takiego chłopaka oczywiście nie ma, więc no, zostaje jej tylko miesiąc na to, żeby go znaleźć. Jej kolega z pracy, Aaron, którego ona zbyt nie lubi, oferuje, że z nią tam poleci i będzie udawał jej chłopaka. Jak to dalej się potoczy, można się domyślić, no ale o to w tych książkach chodzi. To, co w tej książce mi się bardzo podobało, to to, jak bohaterowie ze sobą rozmawiają, jak ta ich relacja wygląda, jak ona się rozwija, a wiadomo, no zaczynamy tutaj od momentu, w którym oni są wrogami, chociaż nie do końca, no zwykle tak w tych książkach Enemies to Lovers bywa, że oni tak niby są tymi rywalami czy wrogami, ale też właśnie tak nie w 100%, nie jest to zwykle dwustronne, no ale w pewien sposób każdy z nich myśli, że to drugie za bardzo za nim nie przypada, no ale mimo wszystko jakoś starają się dobrze udawać ten związek, żeby właśnie Kataliny rodzina to kupiła. Kolejna książka na mojej liście to Szeptucha. Ja chyba o tej książce już kilka razy wspominałam na moim kanale, ale jest to moim zdaniem naprawdę idealna książka na lato, dlatego że mamy tak, po pierwsze szeptuchę i słowiańskie klimaty, a to moim zdaniem na lato pasuje wręcz idealnie. Dodatkowo Gosia, główna bohaterka, udaje się na wieś, gdzie ma zostać uczennicą szeptuchy i odbyć taki jakby obowiązkowy staż dla studentów medycyny, a właściwie dla studentek medycyny, bo studenci tego robić nie muszą. Ona z tego powodu zadowolona nie jest, no ale tam jedzie, bo musi. Jest to też wioska, z której pochodzi jej mama, więc ma też ona tam jakieś powiązania z nią. I dzieje się tam bardzo dużo zabawnych rzeczy. Dodatkowo pojawia się jeden bardzo ciekawy bohater, który też odgrywa tutaj <laughs> bardzo istotną rolę. Ja tę serię pokochałam i na pewno przeczytam ją kiedyś jeszcze raz. Nie wiem, czy słychać te odgłosy, ale jakby co to jest, to mój chrapiący kot, który lubi sobie spać na górze, na regałach. Następna książka na mojej liście to Gdzie śpiewają raki. I wydaje mi się, że każdy o tej książce już słyszał, zwłaszcza niedawno, kiedy premiera tego filmu miała miejsce. To znaczy niedawno, to chyba było rok albo dwa temu, także może nie tak niedawno, no ale względnie niedawno. Tak, ta książka opowiada o dziewczynie z bagien. Jest to dziewczyna, która mieszka na bagnach sama. Oczywiście na początku nie była tam sama, ale w wyniku pewnych wydarzeń tak to wyszło. Więc ona tam mieszka sama. Musi sama się jakoś utrzymywać, starając się wycisnąć z tych bagien, co się da, że tak powiem. Więc mamy tutaj bardzo dużo opisów tych bagien, tego życia na bagnach, jak ono w ogóle wygląda, jak ta dziewczyna sobie radzi. Ale to nie wszystko, bo pojawia się tutaj też wątek kryminalny i nie tylko, bo również jest tutaj wątek romantyczny. I ta książka naprawdę bardzo mnie zaskoczyła, bo ja spodziewałam się czegoś bardzo takiego spokojnego, rozwleczonego może trochę, ale tak bardziej w pozytywnym <laughs> tego słowa znaczeniu. Ale właśnie ten wątek kryminalny zwłaszcza i trochę romantyczny, one sprawiły, że ta książka była zupełnie inna niż ja sobie wyobrażałam. Ona dalej jest dosyć spokojna i momentami rozwleczona, ale te wątki dają jej właśnie to coś i ona mi się dzięki temu bardzo podobała. Kolejna książka na tej liście to Poranki na Miodowej 1 i jest to pierwszy tom serii. Ja czytałam tylko ten jeden tom, no ale to nic nie szkodzi. On mi się bardzo podobał. Jest to jedna z niewielu obyczajówek, które mi się podobały. Ja ją oceniałam nawet na 5 gwiazdek. Opowiada ona o Małgorzacie, która ułożyła sobie jakoś swoje życie, ma pracę, ma partnera, ale pewnego dnia dostaje list, taki zwykły list.
I trochę jest nim jakby przestraszona, w sensie ona się obawia tego listu, bo domyśla się, od kogo on mógł przyjść. I tak jak myślała, okazuje się, że ten list jest od jej cioci, która jest w szpitalu i teraz Małgorzata wraca tam do domu swojej cioci, żeby jej trochę pomóc, mimo że nie jest to coś, co chciałaby zrobić, ale jednak mimo wszystko decyduje się tam pojechać i pomóc. No i teraz właśnie w momencie, kiedy ona tam wraca na tą swoją rodzinną ulicę, bo wychowywała się u cioci, to pojawiają się różne wątki właśnie z przeszłości, pojawiają się osoby, które kiedyś znała, z którymi nie utrzymywała kontaktu. Dodatkowo dochodzi też pewien konflikt, jakby może wątek, pewna sytuacja, która ma miejsce na tej ulicy po prostu, która staje się dosyć istotnym momentem w tej książce. I ogólnie ta książka jakoś tak dała mi dużo powodów do refleksji nad życiem tak ogólnie. Ale jest to dosyć lekka i przyjemna obyczajówka. Dalej mamy W snach to ja trzymam nóż, czyli thriller. Tutaj mamy zjazd absolwentów i wszystko kręci się wokół grupy 6 przyjaciół, którzy no wtedy się przyjaźnili, a teraz no trochę ich drogi się rozeszły, ale właśnie spotykają się ponownie na tym zjeździe. W momencie, kiedy oni byli studentami, doszło do morderstwa. Została zabita pewna dziewczyna. Sprawa nie do końca została rozwiązana i jedna z osób chciałaby bardzo dowiedzieć się, kto był tym mordercą. Mamy tutaj dwie linie czasowe, jedną właśnie z tego czasu, kiedy oni byli studentami i ta część jest napisana w takim stylu Dark Academia trochę. I mamy też linię czasową teraz właśnie z tego zjazdu absolwentów. No i powoli różne rzeczy zaczynają wychodzić na jaw. My się też dowiadujemy, co tam się właściwie działo w tej przeszłości. No a bohaterowie w teraźniejszości też dochodzą do pewnych wniosków. No, także mamy tajemnice, sekrety, spotkanie po latach, czyli wątki, które ja bardzo lubię i no jak najbardziej tę książkę polecam. Następna książka to Miasteczko Twin Falls. Jest to miasteczko, w którym 20 lat temu doszło do pewnego morderstwa. Niby osoba, która to popełniła, została skazana, ale ta sprawa w dalszym ciągu pozostaje no, niewyjaśniona. I po tych 20 latach do miasteczka przyjeżdża podcasterka, która ma podcast kryminalny. No i zaczyna ona po prostu w tej sprawie grzebać. Dodatkowo mężczyzna, który został skazany za to morderstwo i siedzi w więzieniu, nagle postanawia ujawnić pewne fakty. No i wszystko zaczyna wracać i zaczyna się tak jakby od nowa. Ta cała sprawa była bardzo ciekawa, ale to, co w tej książce podobało mi się najbardziej, to właśnie ten podcast, który był w nią wpleciony. To było naprawdę bardzo świetne zagranie i chyba kiedyś czytałam też inną podobną książkę, Sadie chyba się nazywała, tam też właśnie był taki motyw podcastu, o ile dobrze pamiętam. Także no jak dla mnie to świetna sprawa. Dalej mamy serię o Wilczej Jagodzie. Ja tę serię bardzo lubię i bardzo ubolewam nad tym, że ona się skończyła. Ale no wiadomo, często jednak skończenie serii jest dobrym pomysłem, bo też niektóre rzeczy nie mogą się ciągnąć w nieskończoność. Akcja tej serii rozgrywa się w Warszawie. Główną bohaterką jest Jagoda, która jest specjalistką od klątw. W tym pierwszym tomie pojawia się też pewna dziewczyna, która bardzo chciałaby zostać uczennicą Jagody. Dodatkowo prababcia Jagody miała jakieś mroczne sekrety, które też trochę zaczynają wychodzić na jaw. Przez to, że aktualnie w Warszawie pojawia się jakaś fala zbrodni, to Jagoda zostaje w to wciągnięta jako właśnie ta specjalistka od klątw. No i tam zaczynają się dziać różne rzeczy, które też potem ciągną się w kolejnych tomach. Ja tę serię uwielbiam i no naprawdę <laughs> bardzo mi smutno, że ta seria się już skończyła. Kolejna książka to Daisy Darker, czyli bardzo klimatyczna książka. Tutaj mamy taki motyw jak w I nie było już nikogo Agaty Christie. Cała rodzina Daisy zbiera się na urodzinach jej babki. Są to 80. urodziny, jeśli dobrze pamiętam. Te urodziny mają miejsce w domu, który jest na wyspie. Niby wszystko zaczyna się normalnie, ale o północy babka zostaje znaleziona martwa. Nie bardzo mogą oni cokolwiek z tym zrobić, bo w wyniku sztormu zostali na tej wyspie odcięci, więc nie mają jak się z kimkolwiek skontaktować, wydostać się stamtąd, no nic. Ale to nie koniec ich kłopotów, bo mniej więcej po godzinie ginie kolejna osoba. No i tutaj zaczyna się nasze spekulowanie, kto jest mordercą, kto zginie następny. Ale to nie wszystko, bo mamy jeszcze tutaj przeszłość, w której poznajemy właśnie dzieciństwo Daisy. Mroczna, wciągająca i na końcu pojawia się pewien, nie bardzo wiem jak to nazwać, powiedzmy, że motyw, za którym ja nie przepadam. Ja go naprawdę nie lubię, ale nie mogę powiedzieć, o co chodzi, bo byłby to ogromny spoiler. W każdym razie on się tutaj pojawia, ale mimo wszystko ta książka jak dla mnie nadrobiła właśnie swoim klimatem i tą całą historią. Także wybaczam jej <laughs> ten wątek. Nie mogło na tej liście zabraknąć klasyki. Tessa d'Urberville to książka, która mnie oczarowała, chociaż na początku było mi trochę ciężko się w nią wciągnąć. Książka ta opowiada o tej tytułowej Tessie. Na początku tej książki ojciec Tessy dowiaduje się, że jej rodzina, która ma nazwisko Durbeyfield, jest podobno spokrewniona z rodziną d'Urberville, która jest rodziną szlachecką. No i właśnie dlatego rodzina Tessy wysyła ją do tych d'Urberville'ów, jako że jest ona jakąś tam dalszą kuzynką. Tam na miejscu Tessa poznaje swojego kuzyna, który odgrywa w tej książce bardzo istotną rolę. W tej książce mamy naprawdę dużo różnych rzeczy, bo zaczyna się ona w momencie, kiedy Tessa jest młoda i zostaje tak jakby wypuszczona w świat. Mamy też tutaj życie Tessy jako no, starszej trochę. Są tutaj też opisy żniw, co jest no w sumie świetną sprawą, zwłaszcza że akcja tej książki rozgrywa się w XIX wieku, więc możemy też trochę zobaczyć, jak to życie wyglądało dla takiej, jeśli chodzi o taką osobę, która no, nie należała do arystokracji i wiodła normalne życie, gdzie musiała no, zarabiać. Poza żniwami pojawiają się tutaj też inne rzeczy właśnie związane z takim typowo wiejskim życiem. Ale mamy też tutaj początki industrializmu, co było jak dla mnie naprawdę bardzo ciekawe. No i tutaj cały czas skupiamy się na Tessie mimo wszystko, na jej relacjach z pewnymi osobami i na jej, no raczej tragicznym, można powiedzieć, życiu. Tak jak mówiłam, na początku było mi ciężko się w tą książkę wciągnąć, ale potem jak już się wciągnęłam, to poszło mi naprawdę szybko i no, oczarowała mnie. Kolejna książka na tej liście to Mentalista. Jest to pierwszy tom trylogii, którą w zasadzie polecam całą. Jest to trylogia Camille Läckberg i Henrika Fexeusa. I ja wiele razy wspominałam na kanale, że ta seria o Fjällbacce Camille Läckberg jest taka, no, że mi się po prostu przejadła, że już nie mam zamiaru jej kontynuować, jeśli cokolwiek tam wyjdzie i że książek tej autorki też już raczej nie będę więcej czytać. Ale tak, ta seria bardzo mi się podobała. Ona jest zupełnie inna niż Fjällbacka. Mamy tutaj dosyć dużo brutalnych morderstw przez całą tą trylogię i ciekawą grupę, która tymi morderstwami się zajmuje. Główna bohaterka, Mina, jest bardzo specyficzną osobą. Ma swoje dziwne rzeczy po prostu. I w momencie, kiedy zostaje znalezione ciało pierwszej ofiary, okazuje się, że jest ono znalezione, no i ono jest zainscenizowane w pewien sposób. I jest to sposób, który sugeruje, że ma to coś wspólnego może z jakimiś sztuczkami magicznymi albo coś takiego. Dlatego właśnie Mina kontaktuje się z Vincentem, który jest mentalistą, takim magikiem, robi takie swoje właśnie przedstawienia dla ludzi, gdzie pokazuje takie no, sztuczki. I dlatego ona właśnie się z nim kontaktuje. I w tym momencie zaczyna się ich współpraca. Dodatkowo okazuje się, że ten Vincent też zostaje w coś, powiedzmy, że wmieszany. I on też jest dziwny. Więc mamy dwójkę głównych bohaterów, którzy ze sobą współpracują i obydwoje są Naprawdę dziwni. I ta seria naprawdę bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła. Trzeci tom był moim zdaniem najsłabszy, niestety, no ale całościowo bardzo mi się to podobało i polecam. Przedostatnia książka na tej liście to Zapomniany Ogród. I jest to książka z gatunku, który niedawno zaczął do mnie bardzo przemawiać, a mowa tutaj o powieści historycznej, ale nie tylko, bo mamy tutaj też dużo akcji, która dzieje się teraz. Całość zaczyna się od tego, że na początku XX wieku na statku, który płynie z Anglii chyba do Australii, zostaje znaleziona mała dziewczynka. Ona jest tam sama, nikt nie wie, kim ona jest, co ona w ogóle robi, no nie wiadomo. Potem mamy kolejną linię czasową, która zaczyna się chyba w momencie, kiedy jedna z głównych bohaterek, Nell, ma 21 urodziny. Dowiaduje ona się wtedy o pewnej rzeczy i udaje się do Anglii. Trzecia linia czasowa to linia z teraz, której główną bohaterką jest Cassandra, wnuczka Nell, która dowiaduje się, że otrzymała spadek, którym jest dom gdzieś w Anglii. I ona też do tej Anglii się udaje po to, żeby się dowiedzieć, o co tam chodzi. Na początku może być tutaj trudno się trochę połapać, bo jest naprawdę bardzo dużo tych dat i różnych linii czasowych, ale w pewnym momencie to po prostu wszystko wskakuje na swoje miejsce i można bez problemu czytać, bez zastanawiania się co i jak. I ta historia jest naprawdę wciągająca. Zwłaszcza te dalsze linie czasowe, bo linia czasowa Cassandry była moim zdaniem dosyć nudna i ja tej Cassandry w ogóle nie polubiłam. Ona naprawdę była nudna, ale jest to dosyć mała część tej książki, więc można tak jakby no, przeboleć. Ale te inne linie czasowe naprawdę świetne. Ta cała historia tej rodziny, sekrety, wszystko, co tam się dzieje, no po prostu strasznie mnie to wciągnęło. I w ogóle się tego nie spodziewałam, także no na pewno sięgnę po więcej książek tej autorki. Ostatnia książka na tej liście to Tajne przez Magiczne i jest to seria Urban Fantasy. Ja przeczytałam dwa tomy tej serii i obydwa mi się podobały chyba tak samo. Mamy tutaj główną bohaterkę, Agatę, która rezygnuje ze swojej obecnej pracy i zatrudnia się jako woźna w przedszkolu. Niby brzmi to normalnie, ale okazuje się, że w tym przedszkolu jest pełno dzieci, które mają jakieś magiczne moce. A no opieka nad takimi dziećmi może być czasami trudna, bo nie dość, że mamy tak jakby zwykłe problemy, jakie wiążą się z małymi dziećmi, to dochodzą jeszcze te magiczne. Ale to nie wszystko. Pojawiają się tutaj też różne potwory, demony i też inni bohaterowie, którzy są magiczni, także nie tylko magiczne dzieci. Te książki zaskoczyły mnie bardzo pozytywnie. Zwłaszcza dlatego, że ja o nich w zasadzie nic nie słyszałam. Widziałam je może raz czy dwa na Instagramie kiedyś i tak jakoś no stwierdziłam, że czemu nie. I okazało się, że to był naprawdę dobry pomysł i szkoda, że o tych książkach więcej nie słychać, bo wydaje mi się, że są tego jak najbardziej warte. To były już wszystkie książki. Mam nadzieję, że znajdziecie tutaj coś dla siebie. Jeśli chcecie, to napiszcie w komentarzach, jakie książki Wy polecacie na lato. Dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało i że widzimy się w następnym filmie. Cześć!